Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny haul zakupowy z Lidla za prawie tysiąc złotych. Ale zanim Wam powiem, co tutaj kupiłam, to taka mała prośba. Nie piszcie mi w komentarzach, że sama chemia, że niezdrowe jedzenie i takie tam. To nie jest kanał o zdrowym żywieniu. Kupuję to, co lubimy. Uważam, że nie będę tutaj okłamywać, że odżywiamy się całkowicie zdrowo, fit i w ogóle, bo to nie o to chodzi. Po prostu pokazuję Wam, co kupuję, powiedzmy tak, na co dzień. Tym, że ja też mieszkam na wsi i raz w miesiącu przeważnie jadę do miasta na takie właśnie większe zakupy, stąd też taka kwota duża za te zakupy. No ale tutaj za zakupy kwotę podbiło też myjka ciśnieniowa z Parkside'a. Tak wygląda. Pod koniec zeszłego roku nam się zepsuła i mąż, że tak powiem, polował, żeby kupić nową. No i tym razem nam się udało. I myjka kosztowała trzysta dwadzieścia dziewięć złotych. Także to mocno podbiło rachunek z Lidla, ale była potrzeba, kupiliśmy. Także taka myjka. Tutaj zgrzewka mleka w butelce, trzy dziewiętnaście za butelkę. Dwie zgrzewki coli Lidlowej, pięć złotych za butelkę. Tutaj było to takie pakowane po dwa, takiej foliowej tej, ale nam się to rozpadło, także dwa razy dwupak Pepsi dwu i pół litrowej, piętnaście złotych, czyli w sumie trzydzieści złotych za te cztery butelki. Tutaj papier toaletowy szary i ten papier kosztował dwa dwadzieścia dziewięć. Tutaj trzy paczki chusteczek takich wyciąganych, sto pięćdziesiąt sztuk. Fajne opakowania, tutaj takie kwiatki, tu pszczółki, no takie typowo letnie. Ostatnio wzięłam właśnie ostatnie opakowanie z zapasów, więc sobie kupiłam na zapas. I te chusteczki kosztowały, zaraz Wam powiem, jak znajdę, bo oczywiście rachunek długi. Mm, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Tutaj chustecz, taki zestaw siedem opakowań chusteczek mokrych, nawilżanych dla dzieci i niemowląt. Ostatnio właśnie zużywam już te takie z Dino, może kojarzycie z Denka. I w Dino po prostu już nie kupuję chusteczek. Wzięłam te z Lupilu. Wydaje mi się, że będą fajne. siedem za ten taki zestaw y, tych chusteczek mokrych zapłaciłam dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć. Także uważam, że nie drogo. Tutaj a propos jeszcze właśnie bardzo dużo rzeczy kupiłam na promocji z pomarańczową metką. Tutaj taki deser, takie ptysie z kremem w czekoladzie. I za ten deser zapłaciłam sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj drugi jest deser, taki biszkopt z kremem karmelowym, coś tym, ten deseń też sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie dwa desery. Cebularz. Cebularz był po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli się nie mylę. Nie, już teraz dwa złote i dziewięć groszy podrożał. Teraz tutaj drożdżówki z serem dwa sześćdziesiąt dziewięć za jedno, wzięłam dwa. Tutaj dziesięć bułek kajzerek po trzydzieści pięć groszy. Tutaj wzięłam taki y, sos dressing do sałatek. Był na przecenie trzy czterdzieści dziewięć, także wzięłam. Tutaj mega polecam buraczki zasmażane z cebulką. One są jak domowe takie buraczki robione u mamy, u babci i tak dalej. Przepyszne są. Są dwa rodzaje, zwykłe buraczki zasmażane i z cebulką. Ja biorę te z cebulką, bo są smaczniejsze i naprawdę one smakują jak domowe buraczki, takie zasmażane na ciepło. Jest to y, oszczędność czasu, no bo nie trzeba gotować buraczków, później y, trzeć na tarce, doprawiać i tak dalej. Także naprawdę polecam te buraczki i one kosztowały, nie były na promocji, ale ja lubię mieć w domu je na zapas, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za taki słoik, y, pięćset dwadzieścia gram. Dobrze, dalej mam tutaj sok sto procent jabłkowo-cytrynowy, tłoczony, trzylitrowy i on był po dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za trzy litry, a tutaj mam sok jabłko-czerwona porzeczka, dwulitrowe i <coughs> przepraszam. <coughs> I to dwulitrowe było po sześć trzydzieści dziewięć jakoś tak. <coughs> Tutaj trzy jogurty naturalne. Jak wiecie, ja nie używam śmietany do sałatek, tylko jogurty. I te jogurty były po złoty sześćdziesiąt dziewięć, jeśli się nie mylę. Chyba że znowu podrożały, ale zaraz Wam powiem. Tak, po złoty sześćdziesiąt dziewięć. No plus ja jeszcze miałam jakieś tam y, rabaty. Tutaj serek bieluch o smaku waniliowym. Miałam ochotę i ten serek kosztował coś trzy złote. Jak dobrze pamiętam. trzy złote i trzy grosze. Tutaj wzięłam polędwiczkę wieprzową. Była na promocji po dwadzieścia dziewięć złotych za kilogram. Także wzięłam, żeby zrobić ze sosem pieczarkowym albo kurkowym. Zobaczymy. Tutaj y, takie tortille wrapy. Moi chłopcy teraz mają fazę na jakieś wrapy. Ja nie jestem tego fanką, no ale dzieci chciały, to cztery osiemdziesiąt dwa za opakowanie. Tutaj dwa razy pizza, cztery sery. Była promocja też jeszcze z aplikacją Lidl. Jak się weźmie dwa opakowania, to dwadzieścia procent taniej. I za tę pizzę zapłaciłam, za te obie, osiemnaście pięćdziesiąt dwa. Dalej tutaj mam kiełbasę z karczmy pieczona. Za każdym razem Wam ją polecam. W każdym haulu zakupowym się pojawia, bo to jest bardzo smaczna kiełbasa, jak swojska pieczona. Kosztuje coś trzydzieści cztery złote za kilogram. Za to zapłaciłam jedenaście pięćdziesiąt dziewięć. Tutaj wędlinę wzięłam, bo mi się już pokończyła. I tu szynka konserwowa.
Kosztowała sześć czterdzieści dziewięć. Mielonka tyrolska. Uwielbiam ją. Kosztuje pięć osiemdziesiąt dziewięć. Polędwica sopocka była, już Wam powiem, po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jeszcze mam złotówkę rabatu, w sumie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, to widocznie z tą aplikacją też coś było. Szynka gotowana, też po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale też złotówkę opustu miałam. Także takie wędliny wzięłam. Tutaj boczek surowy, wędzony. Wzięłam na mm, bekon do śniadania, do jajecznicy. Yy, I yy, on, z tego co pamiętam, był w promocji yy, po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale ja jeszcze miałam rabat i miałam w sumie trzy pięćdziesiąt za opakowanie, wzięłam dwa. Tutaj ser Favita w plastrach, chrzan i koperek. Był na przecenie dwa pięćdziesiąt, dwa czterdzieści dziewięć. Wzięłam dwa razy. Tutaj wzięłam też taką szynkę, pierś kurczaka w ziołach jakiś. Złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Wzięłam dwa opakowania. Tutaj oczywiście dwa opakowania parówek. Mąż jest wielkim fanem tych parówek. Także osiem trzydzieści siedem za opakowanie. Tutaj dla dzieci wzięłam lizaki M I M dwa. I te lizaki były po sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj była na promocji pierś, filet z piersi z indyka X X L po trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Ja te piersi wzięłam do wędzenia, jak będziemy wędzić. Także wrzucę sobie do zamrażarki i niech sobie czekają. Jak są właśnie promocje na te piersi z indyka, to je kupuję z myślą właśnie jako do wędzenia. Przepyszna jest wędlinka właśnie z indyka, swojska wędzona. Tutaj podudzie z kurczaka sześć pięćdziesiąt było za kilogram i udo tak samo sześć pięćdziesiąt za kilogram. W sumie ja te, za te kurczaki zapłaciłam Za udo zapłaciłam niecałe siedem złotych, a za podłudzia też niecałe siedem złotych. Za te filety nie powiedziałam Wam. To jeden kosztował mnie siedemnaście dwadzieścia pięć, a drugi siedemnaście sześćdziesiąt dziewięć, czyli mniej więcej w jednej cenie. Kasza gryczana dwa razy, bo mi się skończyła, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Oczywiście półkilogramowe płatki czekoladowe kulki. Te płatki były po sześć dziewięćdziesiąt dziewięć i siedemdziesiąt groszy miałam upustu, także dobrze. Tutaj ogórki szklarniowe po pięć złotych były za kilogram z aplikacją Lidl. Tutaj wzięłam sałatę rzymską mini trzy czternaście za takie dwie. Tutaj miks sałat klasyczny z aplikacją Lidl był minus trzydzieści procent, więc w sumie za ten miks sałat zapłaciłam trzy dwadzieścia siedem. Tutaj bio rukola za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj syn sobie wziął truskawki trzy siedemdziesiąt cztery. Banany też były na promocji z aplikacją Lidl, niecałe dwa osiemdziesiąt za kilogram. Tutaj pomarańcze, siatka dwukilogramowa za dziesięć złotych. Tutaj wzięłam też takie, na niedzielę planuję zrobić na obiad grilla. Steki z kurczaka w marynacie. Też były na tej pomarańczowej metce, niecałe siedem złotych, a drugie dziewięć złotych. Tutaj wzięłam jakieś cewapcici, nie wiem co to jest, w stylu bałkańskim. Takie coś, siedem pięćdziesiąt dla opakowanie. Tutaj karkówka premium w marynacie z papryką wędzoną i y, też mnie kosztowała sześć siedemdziesiąt sześć. Dwa razy wzięłam i za ten drugi kawałek siedem złotych. Także tak się jeszcze były tutaj mm, kosmetyczne rzeczy. Dwa takie y, pielęgnacyjne i kilka rzeczy z kolorówki, ale je wyjęłam z tych zakupów, bo je pokażę w innym filmie z haulem zakupowym kosmetycznym. Także w tej kwocie jeszcze były właśnie kosmetyczne rzeczy. No i był też jeszcze prezent dla mojej siostrzenicy, ale go nie pokazuję, bo moja siostra ogląda moje filmy na YouTubie. Także pozdrawiam cię, kochana. Nie chcę właśnie pokazywać, żeby miała niespodziankę. Także jest jeszcze w tej kwocie prezent dla siostrzenicy na pierwszy roczek. Także tak się przedstawiają te moje zakupy za prawie tysiąc złotych. Z czego, no wiadomo, tutaj była ta myjka ciśnieniowa. Napiszcie mi w komentarzu, czy widzicie tą kwotę, czy nie. I y, czy chcecie, żebym y, zawsze wam mówiła ceny y, poszczególnych produktów, czy wolicie, żebym tak na szybko i ogólnie powiedziała, ile za to zapłaciłam, bo no nie, nie ukrywam, trochę mi się z tym schodzi, więc yy, żeby wyszukać na Paragonie dany produkt, no ale to napiszcie mi w komentarzu, czy tak chcecie, czy nie. Także ja już nie przedłużam, życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia, cześć!